Na samochodzie można?
Można na samochód. Na przedniej szybie to kosztuje tylko sto złotych więcej.
Aj tak. Rejestracja
Weźcie tak do przodu napisy. Zrobię wam zdjęcie z panem.
Nie, refresheru.
Kamil, pokaż no ten napis.
To nie tak.
Która ma trzydzieści lat.
Odpowiednio, tak? Mhm.
Tak wyglądała. A to jest najnowsza walizka śledcza, którą tutaj prezentuję. To są uniwersalne walizki, które, którymi można obsłużyć różnego rodzaju przestępstwa. To samo ta walizeczka teraz, taka multi. Ale wykorzystujemy tą ścianę do pokazań.
Czy poprzednie ślady zostają?
I też widzimy, że bardzo ładne wzory, bardzo czytelne.
Czy poprzednie ślady zostają się?
To, to się zapisuje potem. Kciuki. I teraz kciuki. Proszę włożyć kciuki jednocześnie. Tylko nacisnąć.
Bez fikcji.
Zobaczymy, czy nam przyjmie program. Przyjął. Jeżeli by nam nie przyjął, to nam wyrzuca na te inne kolory. Chciałem Wam zademonstrować, jak wygląda po zrobieniu zdjęć. My możemy y, robić takie numerki, że y, na przykład do góry ją podnosić, w dół. Y, możemy ją obra y, obracać w en face.